I teraz chciałbym Wam i naszemu kursantowi, klientowi pokazać mniej więcej zasady pokonywania zakrętów na naszym slalomie. I zobacz, pokonujesz go najpierw z lewej strony, lekko skręcamy się w lewo i patrzymy tutaj. Potem musisz w prawo skręcić, czyli najpierw głowa, potem ciało. Potem minisz pachołek, znowu lewa i głowa i ciało idzie tutaj. Potem dojeżdżasz, głowa i się pochylasz. Czyli na każdej wysokości pachołka musisz skręcić najpierw głowę, a potem lekko tułów do zakrętu. Potem znowu jesteś na pachołku, w prawo i w drugą stronę, dobra? To teraz pokażemy, jak to wygląda, dobra? Ale płynny gaz, płynny gaz i w prawo. I skręcaj, hop. I w prawo. Okej. I teraz uczymy się skręcać do tyłu. Jak już umiecie pokonywać zakręty przodem, to teraz quadem warto